Dzieci, macie co jeść? Zarzućcie sieć po prawej stronie, a znajdziecie. Z Ewangelii Świętego Jana. pierwszego maja. Józefa Robotnika. Tak jak święty Józef musimy znaleźć czas na pracę, na modlitwę i na odpoczynek. Jezus trzeci raz ukazuje się po zmartwychwstaniu. W opisie cudu nad jeziorem uczniowie złowili sto pięćdziesiąt trzy ryby. Była tam jeszcze jedna ryba, która już wcześniej piekła się na ogniu. Czy wśród złowionych jest moje imię? Święty Józefie, patronie pracujących. Święta Mario, pełna łaski. Jakubie i Rachel, rodzice Józefa, żywiciela Bożej rodziny. Joachimie i Anno, rodzice Matki Bożej. Praojcze Adamie. Abrahamie, nauczycielu wiary. Józefie Egipski, przezorny gospodarzu. Mojżeszu, przewodniku w drodze. Jakubie, walczący z Bogiem. Dawidzie, psalmami kojący Boga. Izajaszu, zapowiadający Emmanuela. Jeremiaszu, żyjący w czasach niewoli. Ezechielu, poszczący na wygnaniu. Danielu, spacerujący wśród lwów. Samuelu, wytrwale posłuszny. Natanie, piętnujący grzechy. Eliaszu, żarliwy jak ogień. Elizeuszu, święty człowieku Boga. Ozeaszu, zakochany mężu kobiety do towarzystwa. Joelu, zapowiadający Ducha Świętego. Amosie, orędowniku ubogich. Abiaszu, przepowiadający nadejścia Dnia Pańskiego. Jonaszu, uparte przeciwieństwo Jezusa. Micheaszu, zwiastujący upadek. Nahumie, pocieszający nadzieją. Habakuku, przypominający, że Bóg jest Panem historii. Sofoniaszu, ogłaszający Boże wyroki. Aggeuszu, nauczający, że nie każdy powrót jest radosny. Zachariaszu, wizjonerze apokalipsy. Malachiaszu, wysłanniku czystości wiary. Mądry królu Salomonie. Saroo, żono Abrahama, która doczekałaś się potomka. Hagar, niewolnico posłuszna. Córko Luta mająca trudnego ojca. Rebeko, kobieto wymodlona. Rachel, niepłodna matko. Leilo, mniej kochana. Dino, skrzywdzona. Żono Potifara, bogata i wpływowa. Miriam, ratująca młodszego brata. Tamar, zaradna wdowo.
Rahab, nierządnico nawrócona. Debuoro, prorokini pracująca. Córko Jeftego, bohaterko obietnicy ojca. Noemi, która straciłaś, by zyskać. Ruth, wdowo, pozbawiona środków do życia. Tamar, siostro Absaloma, żyjąca z niezabliźnioną raną. Judyto, odważna i mądra. Święty Archaniele Michale. Gabrielu, ogłaszający dzieła Boga. Rafale leczący. Urielu rozpalający. Siatielu nakłaniający. Jubielu zachęcający. Barachielu zapewniający. Janie Chrzcicielu, patronie ochrzczonych. Piotrze Kefasie, opoko Kościoła. Andrzeju, bracie Piotra, patronie skrzyżowań życiowych. Jakubie większy synu Zebedeusza, patronie pielgrzymów. Janie Ewangelisto, bracie Jakuba. Filipie, patronie niewierzących. Bartłomieju Natanaelu, patronie rzemieślników. Tomaszu Didymos, patronie architektów. Mateuszu Ewangelisto, patronie finansistów. Jakubie synu Alfeusza, patronie zostawiających miejsce dla Boga. Judo Tadeuszu od spraw najtrudniejszych. Szymonie Gorliwy, patronie spawaczy i grabarzy. Macieju, który zastąpiłeś Judasza, patronie cieśli. Nikodemie, patronie szukających prawdy. Marku Ewangelisto, patronie notariuszy i murarzy. Łukaszu Ewangelisto, patronie lekarzy. Pawle Apostole narodów. Ambroży, patronie studentów. Augustynie, któryś na czas odnalazł prawdę. Franciszku z Asyżu, patronie przyrody. Antoni Padewski, czyniący cuda. Dominiku od Różańca Świętego. Franciszku Ksawery od głodnych Eucharystii. Ignacy Loyola od medytacji. Benedykcie czyniący porządek, patronie inżynierów i Europy. Izydorze pogrążony w modlitwie w czasie pracy na roli. Janie Wianej, miłośniku konfesjonału. Filipie Nereuszu, najbardziej pogodny ze świętych. Mikołaju od dobrych uczynków. Patryku od upadłych na duchu. Witu od spraw beznadziejnych. Brygido od dobrej śmierci. Katarzyno Sieneńska, patronko pielęgniarek. Małgorzato Alakok, apostołko Serca Jezusa. Agato, patronko piekarzy. Agnieszko, patronko dzieci. Zofio, patronko wdów. Barbaro od górników. Cecylio od muzyki kościelnej.
Doroto od młodych małżeństw. Elżbieto od matek i położnych. Heleno od plonów. Klaro od radia i telewizji. Mario Magdaleno od osób kuszonych. Ojcze Maksymilianie Maria Kolbe od męczeństwa. Bracie Albercie od otwartego serca. Ojcze Pio od miłujących krzyż. Leopoldzie Mandić od spowiedników. Szarbelu od ciężko chorych. Florianie od niebezpieczeństwa pożaru. Marcinie od hotelarzy. Jerzy od żołnierzy. Krzysztofie od kierowców. Ekspedycie od kłopotów finansowych. Ludwiku Mario od czcicieli Matki Bożej. Andrzeju Bobolo męczenniku pojednania. Andrzeju Świeradzie pustelniku. Jadwigo Śląska od uchodźców. Kingo Matko Biednych. Janie z Dukli, patronie niewidomych. Szymonie z Lipnicy na czas pandemii. Janie Kanty od nauczycieli. Jacku od kaznodziejów. Rafale Kalinowski od przeżywających trudne chwile. Kazimierzu Jagiellończyku od narodu polskiego. Biskupie Stanisławie ze Szczepanowa patronie ładu moralnego. Wojciechu od niepowodzeń. Stanisławie Papczyński od dzieci nienarodzonych. Stanisławie Kostko od młodzieży. Józefie Sebastianie Pelczer od ubogich. Karolu Boromeuszu od profesorów. Efremie od poetów. Brunonie Zakonniku z ostrym dowcipem. Janie dwudziesty trzeci od uśmiechu. Urszulo Leduchowska od osieroconych. Edyto Stein, któraś odnalazła prawdę. Tereso z Avile od uskarżających się na ból głowy i serca. Teresko z Lizje od zakonów. Bernadetto Soubirous z Lourdes, zwiastunko niepokalanego poczęcia. Hiacynto i Franciszku z Fatimy, posłańcy tajemnicy nawrócenia. Weroniko od fotografów. Mario Tereso z Kalkuty od najbiedniejszych. Sióstro Faustyno od Bożego Miłosierdzia. Święty Janie Pawle drugi patronie naszych czasów. Błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko od robotników. Księże Michale Sopoćko wrażliwy spowiedniku. Kardynale Stefanie Wyszyński od pojednania. Kardynale Johnie Henry Newman przemawiający sercem. Karolino Kuska od czystości.
Mario Tereso Leduchowska od misji. Anno Katarzyno Emeryk od Męki Pańskiej. Michale Dziweni od mężczyzn w kościele. Pier Giorgio Frassati od górskich wędrówek. Carlo Acutis od internetu. Sługo Boży, Ojcze Mateuszu Biagnone, postrachu duchów piekielnych. Kardynale Fultonie Sheen od ewangelizacji. Ojcze Wenanti Katarzyńcu, natychmiast pomagający. Ojcze Dolindo. Od Jezu, Ty się tym zajmij. Święty mój patronie, spraw, bym znalazł się na liście połowu. Przepuść, wysłuchaj i zmiłuj się nad nami, Panie.